Witam serdecznie, nazywam się Joanna Leoniewska-Gogola, jestem menadżerem w firmie Deloitte, czyli w firmie, która jest firmą konsultingową i odpowiedzialna jestem za szeroko pojętą gospodarkę obiegu zamkniętego i gospodarkę odpadami. Dlatego też dzisiaj chciałabym bardzo mocno podkreślić znaczenie gospodarki obiegu zamkniętego. Przede wszystkim chciałabym, aby każdy z nas na koniec tego spotkania sobie mógł odpowiedzieć na pytanie, czy już teraz musimy ratować świat. A dlaczego o tym mówimy? Mówimy o tym dlatego, że gospodarka obiegu zamkniętego, o której bardzo często mówi się teraz, czy to branżowo, czy to w ogóle wszędzie w mediach, na naszych produktach, które kupujemy, mówi się o tym, żebyśmy odpowiednio rozsortowywali odpady i abyśmy odpowiednio z nimi postępowali tak, aby mogły być zawrócone z powrotem do obiegu. Co to oznacza? Oznacza to, że każdy produkt, który jest wykonywany, może być wykonywany albo z materiałów pierwotnych, czyli z surowców pierwotnych, albo może być z tych już wcześniej przetworzonych. I cała koncepcja gospodarki obiegu zamkniętego ma właśnie nas przybliżyć do tego racjonalnego wykorzystania zasobów oraz ograniczenie negatywnego wpływu odpadów na środowisko. W związku z czym z każdym produktem, który mamy, który używamy, musimy go odpowiednio wykorzystać i odpowiednio przetworzyć, tak aby mógł wrócić do obiegu i mógł być wykorzystany jeszcze raz. Jest to pewna zmiana takiego podejścia i myślenia, które do tej pory bardzo często nam towarzyszyło, <clears throat> a mianowicie gospodarka linearna, <clears throat> która mówiła o tym, że powinniśmy coś wziąć, czy też kupić, wyrzucić, zużyć i wyrzucić. Teraz zmiana tego myślenia ma polegać na tym, abyśmy cały czas myśleli o tym, czy możemy, czy aby na pewno musimy już wyrzucić ten produkt, czy możemy go ponownie wykorzystać, czy może możemy go naprawić i komuś jeszcze oddać, <clears throat> żeby mógł jeszcze posłużyć. Kolejna kwestia, która jest do zmiany w naszym sposobie myślenia, to jest jednorazowe użycie produktu. Ostatnimi czasy bardzo często sięgaliśmy po jednorazowe, czy to naczynia, czy jednorazowe produkty, jednorazowe opakowania. Teraz mamy się zastanowić nad tym, czy aby nie moglibyśmy wykorzystać ponownie opakowań, które zostały już raz wykonane, zostały już raz wytworzone, tak jak to robili nasi rodzice, nasi dziadkowie, bardzo często wykorzystywali ponownie wszystkie opakowania, które na rynku tak naprawdę były.
I jeszcze jedna rzecz, która ma nas przybliżyć i ma zmienić nasz punkt widzenia, to było to, że to jest właściwie, nadal jest to, że jeżeli coś staje się niemodne, staje się przestarzałe, to należy to wyrzucić i kupić sobie nowe. Teraz chcemy się zastanowić nad tym, czy aby na pewno nie moglibyśmy poddać renowacji starych mebli, czy zmienić coś w wyglądzie naszych ubrań, tak aby mogły nam posłużyć dłużej, skoro jeszcze funkcjonalnie są bardzo dobrej jakości. A dlaczego powinniśmy o tym myśleć w ten sposób? Powinniśmy o tym myśleć dlatego, że po pierwsze musimy zabezpieczyć nasze surowce pierwotne przed tym, aby po prostu ich zabrakło w naszej ziemi, w naszym powietrzu, w naszych wodach. Musimy zabezpieczyć je na przyszłość dla naszej planety i dla naszych kolejnych pokoleń. Natomiast co to tak naprawdę znaczy też pod kątem takiej typowej ekonomii, ekologii? Wyobraźmy sobie, że gdyby każdy z nas oddał swój nieużywany telefon, który zapewne zalega w szufladzie, w szafce, bo myślę, że każdy z nas gdzieś tam skrywa stare telefony, których jeszcze nie oddał, nie sprzedał i trzyma je albo na pamiątkę, albo na wypadek, gdyby się inny zepsuł. Wyobraźmy sobie, żeby gdyby te wszystkie telefony, które mamy poupychane w szufladach i w szafkach, gdyby zbiórka ich wynosiła nawet nie 100%, ale 95%, to można by zaoszczędzić 1 miliard euro. Tak naprawdę w przeliczeniu na polskie, no to nawet ponad 4,5 miliarda złotych można by zaoszczędzić, a tym samym wykorzystać te pieniądze do zdecydowanie lepszych celów i na rozwój kraju, rozwój populacji. Jeśli chodzi o ekologiczne wskaźniki, wyobraźmy sobie, że od 2 do 4% o tyle zmniejszyłaby się emisja dwutlenku węgla, gdybyśmy wdrożyli wszystkie rozwiązania gospodarki obiegu zamkniętego, o których za chwilę też powiem w praktyce, jakby to wyglądało. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli musimy ograniczyć zużycie tych naszych surowców pierwotnych, które są naturalnie w środowisku. Mogłoby to spaść nawet o 1/4, blisko 25%, bo nawet do 24%. O tyle mogłoby się zmniejszyć zapotrzebowanie na te materiały do 2030 roku, jeżeli faktycznie byśmy zawracali już te materiały, które są teraz na rynku w opakowaniach i w innych produktach. A dlaczego o tym musimy myśleć i dlaczego, i kto już o tym myśli? Myśli o tym przede wszystkim Unia Europejska, żebyśmy zmienili ten nasz sposób myślenia i ten nasz sposób działania.
I chcę nas zmotywować takim pakietem aktów prawnych. Bardzo często używa się sformułowania, że to jest pakiet odpadowy. Jest to pakiet 6 dyrektyw, które wyznaczają pewne cele do osiągnięcia przez wszystkie kraje członkowskie w Unii Europejskiej. I one tak naprawdę celem tych regulacji jest właśnie przejście na taką ścieżkę wzrostu gospodarczego poprzez inteligentne wykorzystanie tych zasobów naturalnych, poprzez inwestycje w badania i rozwój w nowe technologie i większe zaangażowanie obywateli, które ma przynieść trwały rozwój oraz tworzyć wartość społeczną i gospodarczą. I to jest to, na czym dzisiaj chciałabym się skupić, jak my wszyscy jako obywatele możemy wpłynąć na to, aby nasz kraj osiągnął założone cele, bo tak naprawdę polepszy to standard życia zarówno nas, jak i naszych przyszłych pokoleń. I z takich najważniejszych celów, które są określone, to wyobraźmy sobie, że musimy poddać procesom recyklingu, czyli ponownego tak naprawdę wykorzystania, w 65% nasze wszystkie odpady, które wytwarzamy w domach. Jest tego bardzo dużo, w związku z czym musimy sobie wyobrazić, jak wygląda nasz kosz, jak wygląda nasz czarny kosz na zmieszane odpady, a jak te poszczególne na selektywnie zebrane i czy faktycznie mamy tam aż 65% odpadów, które nadają się później do ponownego przetworzenia. Ponadto mamy kolejny cel, jeśli chodzi o odpady opakowaniowe. Musimy je poddać w 75% recyklingowi, dlatego tak ważne będzie i jest wykorzystywanie opakowań ponowne. A także nie powinniśmy składować odpadów komunalnych, ale to już jest jakby już kwestia tego faktycznie, jak rozsortowujemy odpady i czy wszystkie nasze odpady się nadają do recyklingu, o czym za chwilkę pokażę i wyjaśnię dokładnie. Żebyśmy jeszcze mieli taki obraz na to wszystko, czego się od nas wymaga, to tak naprawdę ten plan działań gospodarki obiegu zamkniętego powstał w 2015 roku w Unii Europejskiej i tak naprawdę ten nasz główny cel to jest zamykanie obiegu, czyli to, żeby cały czas nasze surowce krążyły w kółko i w kółko, żebyśmy mogli wykorzystywać ponownie i przetwarzać ponownie nasze produkty i opakowania. Kolejną bardzo ważną strategią Komisji jest na rzecz tworzyw sztucznych. Za nią też idzie kolejna dyrektywa, czyli abyśmy zmniejszali jednak ilość tego plastiku, który jest bardzo ciężki do rozłożenia się w środowisku naturalnym, żebyśmy coraz mniej go używali i żebyśmy używali tylko taki plastik, który będzie mógł być ponownie przetworzony. Mamy do tego jeszcze Europejski Zielony Ład, ale mamy również polski Nowy Ład, więc te wszystkie rzeczy się ze sobą wiążą. Mamy najpierw unijne przepisy, a później schodzimy niżej do polskich. I to, co bardzo ważne, to już od od zeszłego roku bardzo dużo mówi się o tym, aby ekoprojektować produkty i procesy podczas produkcji. To jest bardziej istotne tak naprawdę dla producentów, w jaki sposób projektują opakowania, projektują produkty, żeby mogły się nadawać do ponownego użycia. Natomiast my jako konsumenci musimy mieć tą świadomość, żeby faktycznie na półkach w sklepach sięgać po te takie opakowania i po te produkty, które czujemy, że są naprawdę istotne. I kończąc już kwestie regulacyjne, żebyśmy tylko mieli tą świadomość, każdy producent będzie odpowiedzialny za to, jakie produkty na rynek trafiają, będzie odpowiedzialny również za koszty odbioru i zagospodarowania odpadów opakowaniowych, które wprowadza na rynek, a które my jako konsumenci kupujemy razem z naszymi produktami. A dlaczego to jest takie wszystko ważne? Bo jakbyśmy popatrzyli sobie na informacje o tym, ile odpadów produkujemy w domach, a produkujemy, wytwarzamy około 340-350 kg odpadów rocznie, to jak przyjrzymy się takiemu ogólnemu składowi odpadów, to jak pamiętacie wszyscy Państwo, w 65% powinniśmy poddawać je ponownemu recyklingowi zgodnie z celami. Natomiast 65% w naszych kubełkach niestety stanowią jeszcze odpady zmieszane, czyli te, które nie nadają się tak naprawdę już do recyklingu. W bardzo małym stopniu mamy odpady papieru, tworzyw sztucznych, które tak naprawdę powinny być wysortowywane i odpowiednio później przetwarzane. I żeby zobaczyć sobie na jakieś ciekawostki takie z życia naszych odpadów, bo odpady to nie tylko opakowania, odpady to nie tylko produkty, ale bardzo dużo nam się marnuje niestety jedzenia. I w Polsce marnuje się blisko 9 milionów ton jedzenia rocznie, więc możemy sobie wyobrazić, ile tego tak naprawdę jest, a możemy sobie wyobrazić, gdzie tego jedzenia tak naprawdę na świecie brakuje i zrobić sobie taki rachunek sumienia, czy aby na pewno powinniśmy wyrzucać to, co normalnie nam niestety trafia do kubełka. Jedna plastikowa butelka rozkłada się około 500 lat, a aluminiowa puszka od 200 do 400 lat. Więc nie wystarczy jakby zmienić tylko używania plastiku na aluminium, tylko faktycznie musimy się bardzo skupić na tym, żeby zbierać te odpady i żeby je odpowiednio sortować tak, abyśmy mogli je ponownie wykorzystać. A dlatego to jest też ważne, że wyobraźmy sobie, że jeżeli taką puszkę aluminiową poddamy recyklingowi, to można ją poddawać nieskończoną ilość razy, a przetworzenie tony aluminium to oszczędność około 4 ton rudy i 700 kg ropy naftowej.
To, co ważne, to niemal cały samochód od 80 do 90% nadaje się do recyklingu. Możemy sobie wyobrazić, jak wyglądają nasze samochody, mnóstwo elektroniki, mnóstwo blachy i innej tapicerki i tak naprawdę to wszystko się nadaje do recyklingu, tylko odpowiednio musi być rozłożone. No i jeszcze ciekawostka, o której pewnie słyszeliśmy wszyscy, wielka plama pacyficzna, czyli to są wielka, wielka wyspa, która nam się utworzyła z odpadów plastikowych, ponieważ tak prądy akurat wody je zestaliły, zajmuje powierzchnię 1,6 miliona kilometrów kwadratowych. Więc teraz już tak naprawdę jest to po prostu wyspa i jest ona zrobiona tylko i wyłącznie z odpadów. Dlatego bardzo musimy myśleć o tym, gdzie te nasze odpady trafiają. No i powiedziałam sporo o tym, że musimy przetwarzać, musimy sortować, ale co to tak naprawdę ten recykling jest i po co on jest nam potrzebny? No właśnie recykling to są takie systemy, które umożliwiają odzysk i ponowne wykorzystanie odpadów. I jego podstawą jest właściwa właśnie selekcja odpadów, a następnie przetworzenie albo na ten sam produkt, albo na inny. A bardziej przybliżymy sobie to na konkretnych przykładach, patrząc na to, co mamy w kubełkach. Ale żebyśmy mieli świadomość, dlaczego on jest ważny, no to możemy sobie spojrzeć na przykład, że zanieczyszczenie środowiska powstałe w wyniku recyklingu aluminium są o ponad 90% mniejsze, niż jakbyśmy mieli wyprodukować taką świeżą w fabryce nowiutką puszkę aluminiową. O 90% mniej zanieczyszczeń mamy, kiedy ją przetworzymy, niż kiedy ją wytworzymy na nowo. I patrząc na to, myślę, że każdy z nas już doskonale wie, jak powinniśmy segregować odpady. Mamy system pięciopojemnikowy. W każdej gminie zapewne jest informacja o tym, co wrzucamy, czego nie wrzucamy do poszczególnych kubełków, a ja bym chciała się skupić na tym, dlaczego właśnie w ten sposób sortujemy te odpady. Otóż jak zobaczymy sobie po lewej stronie obrazka, mamy produkcję towarów. Wyobraźmy sobie, że faktycznie to, co jakby u nas się staje odpadem, no to w wyniku tego, że coś kupiliśmy. Mamy najpierw wyprodukowane towary, oczywiście do tego muszą być wykorzystane surowce pierwotne. Do tego wyprodukowane są produkty, które my kupujemy, co widać na górze obrazka, czyli zarówno gminy, gospodarstwa domowe, usługi, no to to są miejsca, do których trafiają produkty, ale również odpady wytwarzane są w parkach i ogrodach. To są te odpady tak zwane zielone.
I teraz te wszystkie odpady w wyniku zbiórki i transportu, co widzimy na strzałkach tych jasnozielonych, trafiają nam do sortowni odpadów. Oczywiście ścieki, które mamy w naszych domach, oczywiście do oczyszczalni ścieków trafiają, natomiast odpady te z kubełków trafiają nam do sortowni. I teraz sortownia, wyciągając odpowiednie frakcje, dzieląc te frakcje, bo wiemy, że w żółtym worku mamy wiele różnych plastików, różnych rodzajów tak zwanych polimerów, czyli to są różne tworzywa sztuczne, jest rozsortowywanych. Rozsortowywane są osobno butelki niebieskie od zielonych, od bezbarwnych i tak dalej, i tak dalej, tak aby trafiły później do odpowiedniego recyklingu. I teraz ta sortownia usuwa też wszelkie zanieczyszczenia. Wszystkie zanieczyszczenia z tej sortowni trafiają na składowisko odpadów, chyba że są bardzo mocno kaloryczne, czyli faktycznie mają taką dużą moc, no to wtedy mogą faktycznie być skierowane do spalarni odpadów, która wytwarza energię elektryczną, a także energię cieplną. Więc spalarnia odpadów to tak naprawdę to nie jest nic złego pod tym względem, że spala nam odpady, tylko faktycznie te kwestie, których nie możemy poddać recyklingowi, kierujemy już do spalarni. To, co jest bezpieczne dla środowiska, jest składowane, natomiast te wszystkie poszczególne frakcje są przekazywane do recyklingu, gdzie są odzyskiwane te surowce i przetwarzane na nowe produkty. I na co może być, jak może wyglądać ten recykling? Przyjrzyjmy się żółtemu kubełkowi, czyli recykling plastiku. I to, co ważne, to mamy trzy rodzaje recyklingu dla plastiku. Może być mechaniczny, chemiczny i termiczny. W przypadku Polski najczęściej stosowany jest mechaniczny, czyli faktycznie jest to jakby materiał jest rozdrobniany, myty i robi się z tego taki regranulat, czyli takie granulki tworzyw sztucznych, które można ponownie później wykorzystać do wszystkiego, bo to wtedy już wszystko zależy jakby od instalacji, od produkcji, do której trafi. I co możemy robić na przykład z takich butelek plastikowych? Możemy zrobić nowe opakowanie butelki, czyli zrobić to samo, co było, ale możemy wykorzystać do zabawek, do produkcji odzieży. Zapewne nie każdy z nas słyszał o tym, że można faktycznie z butelek zrobić bluzę z polaru i można to przeliczyć na to, że z 35 plastikowych takich butelek można zrobić bluzę. Następnie można zrobić folie i worki na śmieci, no bo po co zużywać tak naprawdę surowce pierwotne do tego, żeby zrobić worki na śmieci, meble ogrodowe, biżuterię. I ciekawostka, gdybyśmy dali wszystkie butelki PET wytworzone rocznie w Polsce, to tak naprawdę okrążyłyby Ziemię 6 razy. Przejdźmy dalej, przejdźmy do papieru. To co ciekawe, papier też ma swój sposób recyklingu. Recykling jest robiony w takich dużych wannach, w których jest rozmiękczany gorącą wodą, są usuwane zanieczyszczenia i z takiego papieru, tylko nie zatłuszczonego, tylko czystego, można zrobić banknoty, bandaże, fartuchy szpitalne, filtry do kawy, ale również opakowania do jajek. I co ciekawe, wyprodukowanie jednej tony papieru wymaga ścięcia 17 drzew, a 17 drzew w ciągu roku produkuje tyle tlenu, które wystarczyłoby dla 170 osób. W związku z czym musimy tak naprawdę bardzo dobrze sortować ten papier, aby można było go wykorzystywać ponownie. I przeciętnie człowiek zużywa rocznie około 50 kg papieru. Przejdźmy dalej do recyklingu szkła. Jeśli chodzi o recykling szkła, to tutaj w sortowni następuje najczęściej ręczne rozdzielanie na szkło bezbarwne, szkło kolorowe, zielone, brązowe. Wiemy, że mamy różne butelki szklane. Pamiętajmy, że recykling szkła jest tylko ze szkła opakowaniowego, w związku z czym w zielonym kuble czy do zielonego kubła powinny trafiać tylko odpady opakowaniowe, czyli słoiki, czyli właśnie jakieś butelki, nie powinny tam trafiać szklanki, miski, talerze, znicze, to tego nie wrzucamy do zielonego kubełka. I co jest ciekawe, oczywiście powstają nam kolejne butelki, słoiki i szklanki z takiego recyklingu. Najczęstszym u nas recyklingiem są faktycznie butelki po piwie, które są zbierane w sklepach. I co byśmy mogli zobaczyć sobie z ciekawostek naszych? Przede wszystkim to, że my jesteśmy daleko w tyle, ponieważ w Europie odzyskuje się od 80 do 90% szkła opakowaniowego, a w Polsce jest to jedynie 30%. A ponowne wykorzystanie takiej jednej szklanej butelki to, uwaga, oszczędność na 5,5 godziny oglądania telewizji. W związku z czym warto te butelki odpowiednio zbierać i przetwarzać. Jeśli chodzi o recykling bioodpadów, jest to trochę inny system niż w przypadku poprzednich frakcji, no bo wyobrażamy sobie, że bioodpady to te odpady zielone, kuchenne, które mamy w domach, to jednak bardzo szybko one nam się psują, szybko nam gniją, w związku z czym rzeczywiście tak też wygląda recykling bioodpadów. Można wyróżnić takie procesy beztlenowe i tlenowe, czyli biogazownia robi fermentację metanową takich bioodpadów, natomiast są też instalacje do tlenowego przetwarzania, czyli kompostownie. Dlatego tak ważne jest wydzielanie tej frakcji odpadów z odpadów zmieszanych, aby mogły trafić do odpowiedniej instalacji, żeby nam to nie trafiło na składowiska odpadów, czy też do spalarni odpadów, bo jak możemy sobie wyobrazić, no ten ten odpad za bardzo się nie pali. I jeśli chodzi o ciekawostki, to w naszych domach, uwaga, marnuje się aż 53% całej zmarnowanej żywności w naszym kraju, w sklepach jedynie 5% w skali całego naszego kraju, a w gastronomii, w naszych restauracjach jedynie 12%, więc jesteśmy najbardziej odpowiedzialni za to, że u nas się marnuje w Polsce odpady żywnościowe. No i w Polsce marnuje się 9 milionów ton tego jedzenia i tak naprawdę każdy Polak statystycznie marnuje około 250 kg jedzenia rocznie, więc wyobraźmy sobie, jak dużo tego jest. I na zakończenie, abyśmy mogli się zastanowić nad tym, dlaczego to jest tak ważne i dlaczego należy rozsortowywać odpowiednio te odpady i myśleć cały czas o tym, a do czego mogą być wykorzystane te nasze produkty, które wrzuciliśmy do kubła, no to są takie trzy główne zasady. One po angielsku są, to jest takie 3R, bo jest reduce, reuse i recycle, ale żebyśmy mogli sobie to przybliżyć na nasz język, no to pierwsza zasada mówi o tym, żeby faktycznie korzystać cały czas z tego produktu, wykorzystać go wielokrotnie albo korzystać z produktów wielokrotnego użytku i takich też szukać na półkach w sklepach. Kolejne to będzie ponowne wykorzystanie. Jeżeli nie chcemy wykorzystać naszych odpadów u siebie, no to może warto zastanowić się, komu można je oddać. Stare, stare ubrania, stare buty, których już nie chcemy nosić. Warto zastanowić się nad tym, komu to przekazać i w jaki sposób. No i jeżeli nie jesteśmy w stanie zapobiegać powstawaniu tych odpadów, no to rzeczywiście bardzo dobrze sortujmy te odpady tak, aby nasze instalacje w Polsce mogły odpowiednio je rozsortować i przekazać do odpowiedniego recyklingu. Jeżeli byśmy mieli pomyśleć o takich dobrych praktykach, co możemy robić, no to właśnie przywracaj, zachowuj, naprawiaj. Naprawiaj swoje rzeczy, przekazuj komuś, wykorzystuj ponownie, wirtualizuj, czyli korzystaj na przykład z e-faktur, nie proś sklep o to, żeby wysłał Ci papierową fakturę czy papierowe potwierdzenie zakupu. Współużytkuj, czyli wykorzystuj transport publiczny, wykorzystuj car sharing, czyli faktycznie dzielenie się samochodem, a także korzystaj z materiałów ułatwiających powtórne zastosowanie produktów. Szukaj takich produktów po prostu u siebie na rynku. A ostatni punkt, jeśli już się to nam nie uda, to jeżeli faktycznie musisz coś wyrzucić, to segreguj odpowiednio.
I ja na zakończenie taka nasza myśl i ja zachęcam również do korzystania z czata, żeby może się trochę zastanowić nad tym, co możemy zrobić dla planety i dla siebie, w jaki sposób właśnie te dobre praktyki można wdrożyć, może zapobieganie powstawania odpadów żywnościowych, może rozwiązaniem będzie planowanie zakupów. Nie idziemy na głodnego na zakupy, planujemy listę zakupów. Także ja serdecznie zachęcam do podzielenia się na czacie swoimi przemyśleniami i propozycjami, w jaki sposób każdy z nas może wdrożyć te działania gospodarki obiegu zamkniętego. Dziękuję ślicznie za uwagę i zachęcam do przemyśleń.